Z nami Dariusz Snarski po konferencji przed galą w Grajewie. Panie Darku, proszę powiedzieć parę słów o samej gali, o przygotowaniach.
Pracy no zawsze jest mnóstwo, bo tutaj praca, jestem trenerem, menadżerem zawodników, promotorem, mam do pomocy Janka Zielińskiego, byłego mego trenera, który pomaga mi na sali. Także tutaj jestem bardzo, bardzo podekscytowany miastem. No, i Urząd Miasta, i Miejski Dom Kultury, i Mosir chce nam pomóc. No oni nie mieli takiej imprezy, ja to muszę zrobić jak najlepiej, najważniejsze są pojedynki, żeby ten matchmaking w tych walkach był no jak najlepszy, żeby te walki były dobre.
Wydarzeniem wieczoru gali w Grajewie będzie walka Roberta Świerzbińskiego o pas BBU. Robert Świerzbiński po walce z Tobojewem tak wychodzi z cienia Aleksa Kuziemskiego. Jakie są plany wobec tego zawodnika?
No Robert no już po tej walce no jak gdyby znalazł dobre miejsce. Każdy wie, kto to jest Robert Świerzbiński w Polsce. Mimo że ten, powiem tak, walka o ten pas Baltic Boxing Union jest dlatego, bo jak gdyby nie mamy tutaj więcej funduszy na większy tytuł dla Roberta, ale powoli Robert nie może teraz boksować 10-rundowego pojedynku. W przyszłym roku będzie walczył na pewno o międzynarodowego mistrza Polski, pomyślimy coś. A tutaj jak gdyby Ruslan Rodiewicz bardzo zabiegał o ten rewanż, bo powiedział, że teraz się przygotuje lepiej, mówi, że wtedy nie był przygotowany. Mieliśmy tutaj za zawodnika pierwotnie Maksima Abramowicza, który ma piękny bilans też, ale mówię, te piękne bilanse walki na Białorusi tylko w jednym miejscu, tak że on mógł wyjść, szybko przegrać. I także tu chcę, żeby były dobre pojedynki, nie zakończone szybko, tak jak robię pojedynek Gojki z Czawazem Hacygowem, także będzie na pewno emocjonująca walka, bo są obaj mańkutami, a mańkut z mańkutem zawsze nie umie walczyć, także tu będzie ciężki pojedynek dla mego Czawaziego, ale myślę, że zakończy go zwycięstwo.
Na gali w Grajewie zadebiutuje również Krzysztof Rogowski, multimedalista Mistrzostw Polski, no świetny amator. To będzie pana zawodnik, czy to jest taki jakby gościnny występ Krzysztofa na tej gali u pana?
Nie, nie, to jest mój zawodnik, już będzie mój, już tam podpisujemy tam kontrakty wszystkie. Pierwszą walkę ma teraz, później następna 26 listopada w Białymstoku. Dla Rogusia obiecałem już parę lat temu, że będzie u mnie w grupie walczył, także no ten boks amatorski jest jaki jest, taki jest. Ale już mu czas, ma 30 lat, przechodzić na zawodowstwo albo kończyć karierę w kadrze, jak gdyby wypadł, już tam no, są lepsi, może nie lepsi, ale no jego już nie biorą pod uwagę teraz. Nie jeździ na obozy, także tylko boks zawodowy został.
Mimo że jest pan bardzo zajęty promotorką, jest pan nadal aktywny jako zawodnik. W ostatnią niedzielę na gali w Tucholi stoczył pan, owszem, pokazowy pojedynek z Patrykiem Litkiewiczem, ale z tego, co słyszałem, daliście świetną walkę, pełną emocji, dramaturgii. Jak pan ocenia właśnie samą walkę, jak i talent młodego Litkiewicza?
No myślę, że będzie tak. Patryk będzie do nas jeździł na jakieś obozy, na sparingi. Trzeba go podszkolić, ma trochę błędów, jest bardzo ambitny. No, trochę wysiadł mi tam kondycyjnie, tam w pierwszej rundzie dał się zaskoczyć lewym sierpowym. No, walka była bardzo emocjonująca. Chłopak ma zadatki, ma smykałkę, dobrze nad nim popracować, może coś być, może Krystian Cieśnik mieć z niego pożytek.
Po gali w Grajewie planuje pan też galę w Białymstoku 26 bodajże listopada. Jakie są plany ogólnie Boxing Production po gali w Grajewie? Jakie gale jeszcze będziecie organizować?
W tym roku mamy tą galę jeszcze w Białymstoku, 26 listopad. Wystąpią na niej zawodnicy z Hikary do Andrzeja Gmitruka. Także mamy tam 8 pojedynków, Alex Opas WBF-u. Będzie duży show, no będzie chyba większa gala niż w tamtym roku. Moja cieślacie, myślę, że publiczności więcej już się nie zmieści na tej hali, bo tam jest maks 1200 i będą miejsca wszystkie zajęte.
Trzymamy kciuki i powodzenia.
Dzięki bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców moich, no i polskiego boksu i sympatyków boxing, bokser.org. <laughs>